Już zaraz zaczynamy, moi drodzy. Tylko udostępnię transmisję. Już momencik. Jestem ciekawa, kto jest. Już sobie tutaj. Witam, witam. <laughs> Mamy cudowny dzień, cudowna energia. Dzisiaj z wami rozmawiam. Już momencik. Już jesteśmy. Dzisiaj mam dla Was mnóstwo niespodzianek i karty. Kto chce kartę, pisze serduszko oczywiście. A ja przypominam, w sobotę mamy następne losowanie. Ten piękny orgon może być Twój. Możesz go wylosować. Żeby wziąć udział w losowaniu, co trzeba zrobić? Trzeba udostępnić moją transmisję albo stroną Wróżka Anila, oznaczyć mnie i dać mi znać.
Dzisiaj rozmawiamy, dzisiaj właściwie wyjawił się, wyłowił się taki temat, jak nie chłonąć energii innych ludzi. W jaki sposób możemy, ja to nazywam, zamknąć <laughs> naszą porowatość energetyczną, w jaki sposób możemy, możemy zamknąć naszą energię. Bardzo dużo osób mnie o to pyta w ostatnich dniach, jak nie chłonąć energii innych osób. Wysoko wrażliwe osoby często są za bardzo otwarte nawet na inne osoby, ale poprzez oddychanie, poprzez tworzenie takiej właściwie bariery w pewien sposób ochronnej, możemy chronić naszą energię. Wystarczy wyobrazić sobie, że otacza nas taka ciepła, dobra energia światła. I to, co jest w nas, zostaje w nas, a to, co jest poza nami, to jest poza nami. I to natychmiast zagęszcza aurę. Oddychanie, oddech to jest bardzo ważne. Kiedy mamy wyobraźnię energetyczną, wyobraźnia nam we wszystkim pomaga. Często osoby, które są bardzo empatyczne, słyszą wszystko i czują wszystko. Nie jest to dobre dla nas. Wyobraźmy sobie, że ja to nazywam, zamykamy nasze anteny energetyczne. Kiedy idziemy na przykład do centrum handlowego, czy wtedy, kiedy jest bardzo dużo skupisko ludzi, to wyobraźmy sobie, że właśnie zamykamy ten obiekt energii, te nasze pory energetyczne i w żaden sposób tego nie, nie, nie chłoniemy. To naprawdę bardzo mocno, bardzo mocno chroni. Kiedy powtarzamy sobie też wewnętrznie i to czujemy, że nasza energia jest moja, czyli moja energia jest moja, a wszystko to, co na zewnątrz, zostaje na zewnątrz, nasze pole energetyczne natychmiast się zamyka. Często ważne jest to, żeby ustalić sobie właśnie też intencje przed spotkaniem. Na przykład idziemy na jakieś spotkanie do pracy z szefem albo na jakieś spotkanie, gdzie jest dużo ludzi. Pamiętajmy, że intencja nasza działa jak taki kod źródłowy takiej rzeczywistości. Zanim wejdziemy do pracy, do sklepu, do jakiejś rozmowy, można sobie pomyśleć, że wchodzimy jako obserwator, a nie wchodzimy jak pompka. To bardzo mocno zmienia.
Bardzo ważne jest też czasami, kiedy ktoś, słuchacie kogoś, kto się żali, um, kiedy ktoś mówi z takim bólem, czy żalem, czy osoby, które czasami słuchają, czy z jakimś chaosem, automatycznie wewnętrznie możemy się siebie zapytać, co jest tak naprawdę moje, a co nie jest. Nasze ciało wtedy bardzo mocno oddziela tą energię. Oczywiście uziemianie, energia ziemi. Kiedy czujemy, że coś chłoniemy, mówimy sobie, wracamy do siebie. Czujemy nasze stopy na ziemi i wtedy energia innych osób odpada jak taki kurz. Możemy sobie ustawić naszego wewnętrznego opiekuna mądrości. To jest bardzo ważne, taki nasz wewnętrzny strażnik. Skoro pracujemy z naszym krytykiem wewnętrznym, możemy go też zmieniać jako wewnętrznego na przykład opiekuna mądrości, ale możemy też mieć takiego wewnętrznego strażnika. Możemy poprosić przed takim spotkaniem, żeby chronił nasze pole. Nie pozwalał na przeładowanie tą energią. Wtedy ten wewnętrzny nasz strażnik, on działa jak taki filtr. On mądro, on mądrze selek-, selekcjonuje przede wszystkim. Następna bardzo ważna sprawa, kiedy chłoniemy wtedy, gdy jesteśmy otwarci właśnie i kiedy energia nie ma zakotwiczenia, kiedy ona płynie. Kiedy wracamy do siebie poprzez różne praktyki właśnie oddechowe, są to techniki takie natychmiastowe, kiedy chronimy naszą właśnie energię. Też bardzo ważna jest kąpiel, woda, sól, taka kąpiel relaksacyjna na koniec dnia, to jest bardzo ważne. Wtedy, kiedy po prostu właśnie oczyszczamy tą naszą przestrzeń, kiedy wchodzimy właśnie w taki sposób. Możemy tworzyć, możemy też mieć runy ochronne przy sobie. Tutaj każda osoba dostanie w prezencie runę ochronną. O, mój pies właśnie zobaczył kolegę. Każda osoba może dostać runy ochronne ode mnie. Trzeba spełnić zadanie. Zadanie jest bardzo proste. Udostępnić transmisję na swojej stronie, oznaczyć mnie. Wtedy dostaniecie runy ochronne przede wszystkim.
I co jest bardzo ważne, wewnętrznie, kiedy umawiamy się z naszym wnętrzem, naszą podświadomością, możemy sobie zakontraktować opiekuna mądrości jako takiego strażnika właśnie pola. A właśnie mój Cezary przyszedł, niosąc mi piękną sówkę, a teraz nie jest czas na zabawę, tylko czas na transmisję. <laughs> Dobrze, moi drodzy, co my dzisiaj mamy? Już momencik. Dzisiaj mamy oczywiście konkurs. Przypominam, ten piękny orgon może być twój. Co trzeba zrobić? Trzeba udostępnić transmisję na mojej, na swojej osi czasu i mnie oznaczyć. A teraz wy sobie pomyślcie własny problem, to co was dzisiaj męczy, to co karty chcą wam powiedzieć na wasze pytanko. I już patrzymy sobie, co tutaj nam będzie. Już wybieramy sobie trzy runy. Wy sobie myślicie pytanko. Mój pies też ma dużo, jak widzę, do powiedzenia. Karta numer jeden, karta numer dwa, karta numer trzy. Teraz pierwsza, druga, trzecia. Spokojnie, skupcie się w swoim sercu, może coś was męczy dzisiaj. No właśnie, tutaj, tutaj. Dobrze. <laughs> Jeżeli wybrałeś ten piękny orgon i kartę numer jeden, proszę, oczyszczaj energię. Ten hałas to Cezunio się bawi swoją zabawką. Oczyszczaj energię, czyli musisz coś zostawić za sobą. To jest bardzo ważne. Tutaj to nasze pole energetyczne, czy dana sytuacja czasami pamięta więcej niż chcielibyśmy. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby rozpuścić wszystko to, co jest stare, to, co jest trudne. Przede wszystkim to, co było niesione przez ciało. Może trzeba zmienić towarzystwo albo niektóre osoby zostawić ze sobą. Ważne jest, żeby oczyścić daną po prostu tutaj sytuację.
Kiedy otworzymy tak jakby przestrzeń naszego serca, to, co nie jest nasze, odpłynie całkowicie. A to, co jest nasze, bardzo mocno rozpły- rozpłynie się. Dobrze, jeżeli wybrałeś kartę numer dwa, proszę bardzo, zostaw za sobą swoje uzależnienia. W pewien sposób też oczyszczaj, ale musisz tutaj coś zmienić. Wszystkie rzeczy, gdzie gromadzi nam się zmęczenie, czy jakieś trudności, czy cudze emocje, one niestety też wymagają zmiany. W energii, gdzie nosimy coś na sobie, długo nie pojedziemy, będzie nam ciężko. Nie będzie nam się dobrze sprawy układały w sprawach finansowych, czy w sprawach takich właśnie miłosnych. Dlatego pomyśl o tym dzisiaj. Jeżeli wybrałeś kartę numer trzy, no proszę, cudowna energia uzdrawiająca tutaj Archanioła Rafaela. Cudowne energie, dobre takie wsparcie przede wszystkim, ale też pozytywne rozwiązanie sprawy. Tutaj mamy przepiękna energia, coś, co nam daje się w takim dobrej właśnie energii przede wszystkim. Dobrze. Zobaczmy, kogo mamy. Kto chce kartę, pisze serduszko. Mhm. Tak, Cezunia też ma dużo do powiedzenia dzisiaj. Tak. Kogo my tutaj mamy? No już, kogo my tutaj mamy? Tak. Pani Krystynka Baron, piękna karta, pięknej harmonii, wszystko tutaj wyjdzie, energia jest cudowna przede wszystkim. Kasia Gugnacka, dla Ciebie piękna karta, zmień środowisko, oczyść wszystko to, co jest negatywne. Roxana Lange, dla Ciebie piękna karta, Twoich opiekunów duchowych, mistrzów, nauczycieli, cudowna energia, takiego wsparcia. Natalia Bak, dla Ciebie piękna karta, mamy książki, czytanie, dobra energia. Sabinka Lepkowska, dla Ciebie piękna karta ochrony Twoich przodków, ale też takich najbliższych.
Iza Kan, dla Ciebie cudowna karta, przyroda Ciebie mocno wspiera, ale też Twoi opiekunowie, też dobre wszystkie energie, które są tutaj przy Tobie, dają Ci takie niesamowite wsparcie. Bogumiła Drwal-Zielińska, musisz coś, zostawić coś za sobą, wybaczyć. Przepiękna też karta. Sara Dunkowa, dla Ciebie piękna energia. Słuchaj swojej intuicji. Słuchaj aniołów, słuchaj wszystkich tutaj dobrych energii. Kasia Dobryłko, dla Ciebie piękna karta, miłość jest w powietrzu. Karta bliźniaczego płomienia, czegoś, co jest tutaj przepiękne. Coś, co daje niesamowite po prostu wsparcie. Moi drodzy, dzisiaj krótka trans- transmisja. Przypominam Wam o konkursie. Przypominam Wam o transmisjach. Przypominam Wam o e, horoskopkach. Możecie sobie zamówić, co nadchodzi do Waszego życia. Więc zapraszam serdecznie i zapraszam Was jutro na transmisję. Żeby być na bieżąco, trzeba włączyć dzwoneczek na YouTubie. Pozdrawiam.